Jest z nami dzisiaj Ina Rybarczyk.
Cześć.
Ina, no niesamowita dziewczyna, która tak naprawdę i pisze książki, i gotuje, i jeszcze prowadzi różnego typu szkolenia, warsztaty dotyczące gotowania. Widziałem nawet jakiś kanał YouTube'owy również pojawił się.
Jest, zaczyna się, są zalążki tego wszystkiego. No wiadomo, świat internetów już powoli trzeba w niego wkraczać.
Tak, zwłaszcza że koronawirus już nam dał popalić, więc oczywiście warto pojawić się w internecie, tak aby dotrzeć do szerszego grona tych fanatyków wegańskich, bo ty robisz kuchnię wegańską i wegetariańską, czy stricte wegan?
Stricte wegańską, gdyż nie używam nabiału w kuchni, no to automatycznie wyklucza się po prostu z mojego repertuaru. No ale to jest taka kuchnia wegańska, którą w sumie każdy może spróbować. Nie jest taka straszna i taka niedobra.
Ja widziałem te przepisy wiele razy, zresztą mamy tutaj wszystkie książki praktycznie Iny i te przepisy są, z tego co widzę, proste, prawda? One nie są jakieś super skomplikowane.
Bardzo, bardzo. Ja jestem dosyć leniwa <laughs> i uważam, że w kuchni nie powinno się przebywać godzinami i da się w pół godziny zrobić rewelacyjne danie wegańskie, które zasmakuje wszystkim, tak? I będzie zdrowe. No, w kuchni ważniejsze jest jedzenie niż gotowanie, uważam. I świetna zabawa. To jest najważniejsze, żeby gotowanie przynosiło nam wielką frajdę i przyjemność. Wtedy wszystko wychodzi.
Czyli rozumiem, największą radość czerpiesz w trakcie warsztatów, kiedy ludzie dzielą się pomysłami, gotują razem z tobą i jest energia.
Tak, tak. I jest ta energia, to jest ta energia i ja widzę, że jeżeli ja przekazuję im tą energię, to oni to czują i jak się widzi uśmiech na twarzy już gotującego, to czasami się śmieję, że nawet jakby to było niesmaczne, to by im smakowało, no bo po prostu sami zrobili i się bardzo starali, ale no zawsze im wychodzi i po warsztatach się przekonują, że no nie taki diabeł straszny, jak go malują, jeśli chodzi o kuchnię wegańską.
Ina, właśnie jak masz do czynienia z mięsem w każdej postaci, czy to zapach, czy może smak już nie, bo akurat tego nie próbujesz, ale widzisz mięso, jak reagujesz?
Reaguje tak, jak osoba reaguje na coś, co mu nie smakuje. Na przykład, nie wiem, ktoś nie lubi brukselki, no to nie piszczy, że brukselka jest w kuchni, <laughs> tylko po prostu ją omija. Nie, nie rusza mnie w ogóle, tak.
A jest jakiś ulubiony zestaw w McDonaldzie, który lubisz?
Wiesz co, frytki, tak, ale są dalej wegańskie. No, frytki McDonaldowe chyba są najlepsze na świecie i no niestety to jest takie... I ciasteczko z jabłkiem jeszcze francuskie, no.
Okej, czyli rosół nie wchodzi w grę, okej.
I lody, lody. Nie, nie. Nawet jakbym była chora, <laughs> słuchaj, nawet jakbym była chora i miałby mi uratować życie.
A jest na przykład zamiennik rosołu? Można tak spreparować rosół w stylu wegańskim, żeby smakował rzeczywiście?
Można dodać suszonych grzybów i dodać sosu sojowego, trochę podkręcając smak umami, czyli taki bardziej mięsny, ale nigdy nie będzie tak stricte po prostu smakujący jak no, coś długo Gotowanego na kurze na przykład, czy na innym mięsie.
Kumam.
Mhm.
Bardzo dobrze to kumam. Ina to są nasze takie pierwsze warsztaty po tym całym zamieszaniu pandemicznym. W końcu jesteśmy tutaj razem. Staramy się zachować te wszystkie...
Nie poznałam twarzy po tych 3 miesiącach.
Tak, wszyscy oczywiście zarośnięci, zmienieni, nieogoleni. Fajnie, że jesteś. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć teraz coraz częściej, bowiem musimy wrócić na te stare tory, tak aby to gotowanie znowu jakby czyniło radość wszystkim.
Też mam nadzieję. Wrócimy jak najszybciej, wydaje mi się, że miesiąc i będziemy już po prostu nawet mocniej działać niż przed pandemią.
Super, to ja Ci dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia.